Witam was wszystkich, ja jestem Szczemcioo 13 i zapraszam was do mojej nowej serii Zagrajmy w GTA San Andreas. A więc tak, kilka słów o fabule tej gry. Wcielamy się czarnoskórnego bohatera o imieniu Carl Johnson, który przylatuje do rodzinnego miasta Los Santos, aby wziąć udział w pogrzebie własnej matki, która umarła z rąk balasów. Niestety okazuje się, że jego były gang Grove Street został, tak jakby powiedzieć, no, zdziesiątkowany i go już praktycznie nie ma na mapie, jest bardzo osłabiony. I po prostu Carl zostanie i będzie starał się pomóc w odbudowie własnego gangu, aby był taki silny jak kiedyś. I na tym głównie polega fabuła tej gry, która jest strasznie fajna. No może dużo ludzi ją zna i wie, o co w niej chodzi, ale ja postanowiłem nagrać i pomóc niektórym użytkownikom. Tak, jeszcze sprawdzę tylko opcję gry. Dźwięk. Dźwięk moim zdaniem powinien być w porządku. Tylko niestety jeżeli wam coś nie będzie odpowiadało, to po prostu napiszcie komentarz. Ja postanowię to naprawić. Tak, jeszcze grafikę sprawdzimy. Grafika powinna być ok, mam chyba maxa. Ale Fraps powinien to wytrzymać. Sterowanie też powinno być w porządku, bo sprawdzałem. Tak, mam polski język. Więc napisy będą po polsku, co nam powinno ułatwić strasznie grę. A więc dobra, nie pozostaje nam nic innego jak zaczynać. Teraz trochę się uciszę, ponieważ będzie pokazówka początkowa. A więc wyglądajcie, ja się uciszam.
After 5 years on the East Coast, it was time to go home.
What's up?
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Passenger, show us your hand. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
It's my money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Ah!
Oh, my bad.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, it's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs>
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl, but you don't bang.
This is car 58.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down? We'll be right over.
See you, Hernandez.
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
No właśnie, zapomniałem jeszcze przytoczyć jedną ważną sprawę. Otóż nie możemy też opuścić miasta, dlatego że zostaliśmy wrobieni w zabójstwo pewnego policjanta przez tych trzech funkcjonariuszy. No i niestety teraz musimy dostać się do domu Carla Johnsona. Tam, gdzie mieszkała jego mama. O, lepiej tak to powiem. No teraz w lewym górnym rogu pojawiają nam się komunikaty, które mi są niepotrzebne.
Oh, you gonna block old?
Tak, mogę balansować szybciej tam. O Jezu, dziwkę przejechałem, sorry.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
No spieprzyłeś, uciekłeś, no co poradzimy teraz? Gówno, nie możemy teraz nic poradzić. Tak, jeszcze klikając tab pojawiają nam się statystyki. Tu mamy szacunek, wytrzymałość, muskulaturę, tłuszcz i atrakcyjność. Z czasem, z biegiem gry będzie nam się to wszystko zwyższało. Na przykład atrakcyjność będzie nam się zwyższała, na przykład jak pójdziemy do fryzjera lub zmienimy jakieś fajne ubrania.
Steroids make your dick do what?
Tłuszcz to wiadomo, jak będziemy mniej jeść, to będzie nam się zmniejszał. Jak będziemy więcej, to będzie nam się zwiększał. Muskulatura, no to mięśnie, no to siłownia. Wytrzymałość to chyba, czekajcie, albo jeżdżenie na rowerze, albo pływanie, nie wiem, coś takiego.
In jail being on top ain't gay.
No i szacunek to będziemy zbierać, wykonując misje albo poboczne, albo te główne. No dobra, teraz idziemy na ten czerwone kółko, bo w nim musimy się udać. Big Smoke. No to jego mama.
Stop it! What are you doing? Carl, Brian, stop it!
Teraz wspomnienia jego wracają, widzę.
Quit it. Moms are here.
Mom, they're up to something.
No, ogląda, ogląda.
You picked the wrong house, fool!
O, jest i on!
Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl.
Jest Big Smoke, moja ulubiona postać gry.
Chill, chill.
CJ.
Tylko niestety on tam później coś zrobi takiego, co teraz nie mogę powiedzieć, ponieważ by to zakłóciło fabułę gry.
Oh, my dog, what's up? Hey, baby, you okay, man?
Znaczy rozgrywkę taką.
Nah, man. It's my mom's, homie.
O, lepiej to powiem.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'ma find out what killed your mom.
Bardzo fajna postać, podoba mi się strasznie.
The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry.
Tak.
But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
No i jedziemy na pogrzeb. Teraz aktualnie na początku gry będziemy mieli dużo scenek, no ale to wiadomo. No a tu jego mama. Bardzo wyraźna na tym zdjęciu.
You wanna drive?
Yeah, that's cool.
O.
Nice car, Smoke.
Właśnie najlepsze jest to właśnie w tej grze, że nieważne jaka misja, z kim jedziemy samochodem, to i tak musimy prowadzić.
You know me. It's not cut. Keep the value, keep it real.
Jakby nie umieli.
I've missed you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you.
O, 5 lat, no. 5 lat go nie było. O, a tu mamy kolejnych bohaterów gry. Jego siostrę, brata i kolegę Rydera.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool.
O.
Just like Brian.
Sweet też jest kozacki.
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga.
Oh, come on with this.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he dead.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit.
Fucking asshole.
Here we go again.
This shit's real <laughs> fucked up. Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Ono to bardzo mądrze powiedział. Podoba mi się teraz ten tekst. O, koniec. Teraz będzie akcja fajna.
Ballas, drive by, incoming.
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
I tak oto pojawiła się nasza pierwsza misja, którą musimy wykonać. Polegała na tym, żebyśmy uciekali przed takim różowym pojazdem. Nie wiem, gdzie on jest. O, tam już jedzie, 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 widzę go.
Takes you back some, huh, CJ?
Radzę jak najbliżej się trzymać Sweeta, teraz
Yeah.
Things has changed around here.
aktualnie. Tego, co ma na górze takie niebieskie coś.
CJ, watch your back round here, man.
How I get so bad?
Strzałkę, o.
I thought this was family's turf.
O.
Yeah, it's Temple Drive family.
Najlepsze jest to, że ten.
We don't roll with them no more.
O, widzicie? On do nas strzela, nieważne. O, widzicie? Nieważne, gdzie jesteśmy, on i tak będzie do nas strzelał. On, patrz, tamtych ma w dupie, a tylko nasz. Ech. Policja, zróbcie coś, no patrzcie! Goni nas człowiek, który do nas strzela, no.
Move it, CJ, move it.
Tak, tak. Oj, sorry, sorry, sorry.
Shit, a Ballas car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
No trzymam, trzymam tempo. Tego Rydera za bardzo nie lubiłem nigdy. Jedna taka z czarniejszych dla mnie postaci. Nie taka czarna, że murzyn, ale taka, no, niemrawa, nie podobała mi się strasznie.
You just a liability, CJ. Why you bother coming back?
No i zobacz, nasi się zepchną, no co za cwer głupi.
Straight back into the game, right, dog?
Hey, hey, hey!
Was it this bad before you left?
Tak, tak, tak.
East Coast got you all thinned out, home.
Odezwał się Cox wielki. Big Smoke. <laughs> Ja pierdzielę, jaką pedałuję. O, patrz, przyspieszył. Ech. A ja musimy skręcić tutaj, zapomniałem, kurde. O, przepraszam, panie policjancie, chciałem pana przejechać prawie. O, zwiększona nasza umiejętność jeżdżenia na rowerze. O, patrzcie, jadą, jadą ci balasi. Oj, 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 co, wybuchną? Tak jest, wybuchną. Tylko i tak zaraz się pojawią na nowo. To jest najlepsze. No zobaczcie. <laughs> Ja pierdzielę, no. Totalny bezsens. Tak, oczywiście nas muszą zaatakować, nie kogo innego, tylko nas. Tak, Big Smoke'a jeszcze nam zaatakują. O, patrz.
Oh!
No patrzcie, zaraz umrę, no. No nie gadaj.
Whoa, boy.
O, skręcili. Boją się Grove Streeta. Tak jest, jestem pierwszy, wygrałem.
My way out of here if I have.
Do góry ręce w geście triumfu.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Tak, ty na pewno.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
No właśnie, tutaj mamy to, co mówiłem na początku.
Well, the last thing we need is your help.
Coś zostaje.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in.
No szkoda.
We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Odezwał się piękny za 5 złotych facet. Który ma piękne ciuchy. Tak, zapisujemy zaraz grę. No dobra, ja to wiem wszystko. No. No i wykonaliśmy pierwszą misję. Szacunek nam wzrósł. Z tego co pamiętam, im więcej szacunku, tym więcej będziemy mogli tego, swoich ludzi zwerbować, czyli tych zielonych, ten Grove Street. O tego zielonego na przykład byśmy mogli zwerbować. Im więcej szacunku, tym więcej ludzi. Chyba do 8 tego można zwerbować ludzi. Od 2 do 8. O, dobrze mówię. Przesunięcie o 6 godzin, dobra, spoko. Trwa minuta. Nie wiem, czy zaczynać nowej misji, czy już kończyć ten pierwszy odcinek. Bo nie wiem, czy starczy mi teraz miejsca, ponieważ nagrywam programem Camtasia Studio 8.
Poppin', homie.
I to jest... O, czekajcie chwilę, jeszcze coś dzwoni.
Not yet, but I'm fist to do it.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet.
A.
Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more.
No, to już mówiłem to wcześniej.
Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
Wracając do tego, co mówiłem wcześniej. Mam program Camtasia Studio 8 i nie wiem, czy 15-minutowy filmik nie będzie mi się zgrywał długo, czy po prostu jak w Windowsie Movie Maker, chwila i będzie zrobiony. A więc chyba raczej skończymy ten odcinek, tylko zapiszę grę, ponieważ był cynk telefoniczny, więc lepiej zapisać.
Man, you rocking corny shit today, man.
No i po prostu się z wami pożegnam. Okej, dobra, no to trzymajcie się, dalsze odcinki wkrótce, elo.